Cześć, dziś nauczę Was, jak grać na kubku plastikowym piosenki y, Anny Kendrick, Pitch Perfect z filmu Where I'm Gone piosenki. Potrzebny jest Wam, nam plastikowy kubek, no i sprawne ręce. No to zaczynamy. Dwa razy klaskamy w dłonie, trzy razy o kubek. Teraz łapiemy kubek, przestawiamy go. Raz w dłonie, łapiemy kubek do góry nogami, bierzemy poziomo, go ustawiamy i tą ręką zatykamy tak jakby mm, czubek kubka, tak żeby nie było go widać, coś, co ma w środku. Teraz y, dnem, tak pod kątem, uderzamy o ziemię, żeby był taki piskliwy ten dźwięk. Teraz do drugiej ręki y, prze, zrobimy przechwyt, łapiemy. Tą ręką, którą puściliśmy kubek, dajemy po prostu na ziemię. Na, na ziemię. Teraz tym kubkiem odwracamy go i kładziemy na ziemi. To jeszcze raz powoli. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, raz, dwa, raz, dwa, trzy, raz, dwa, raz. Ok, no to jeszcze raz. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz. Ok, teraz pokażę Wam oryginalne tempo, jak jest w piosence. No i to jest w sumie na tyle. Ogląda, oglądnijcie parę razy ten filmik. No i nauczycie się. Ja się nauczyłam w dziesięć minut z pomocą koleżanki. Nie jest to bardzo trudne, wydaje się trudne. Wiem sama, jak oglądałam teledysk, było to dla mnie bardzo, bardzo trudne, ale teraz chcę nauczyć Was. No to dziękuję za oglądanie, proszę o lajki, subskrypcje, komentarze. Jeżeli nagracie swój własny filmik z nauką albo jak Wam wychodzi, to proszę link w komentarzu, chętnie oglądnę. Dziękuję, pa pa, do następnego odcinka.